Wrobili mnie w ten wykład. Mam takiego pecha. No ale trudno. I to jeszcze zostałem zaproszony jako obiekt muzealno-archiwalny. To już w ogóle jest świetna sprawa. Cieszę się. Słuchajcie, kto z was nie ma komórki? Kto nie ma komórki? Nie ma takich. No ciekawe. Ja też mam komórkę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mam ten gadżet. O, tutaj jest. O, sztuk raz. Wyciszony. A wasze wyciszone?
Jak najbardziej.
No to pełna kultura. Najbardziej kocham, jak są niewyciszone komórki w filharmonii. Wtedy jest taki dźwięk i przydźwięk. To jest to tak pięknie. No dobra, a kto z was nie ma w domu telewizora? Kto? Odważny, jeden mam. Świetnie, gratuluję. Przy czym nie chodzi mi o to, że nie ogląda telewizji, tylko w sensie nie ma tego takiego pudła. Wszyscy mają? Okej, no to świetnie, tam pan jest zacnym wyjątkiem, gratuluję. Ale i tak pan ogląda Netflixa na komputerze, prawda? No, <laughs> Boże, telefonie, no to ja jestem trochę starszej daty, także no trudno to tak wyszło. Czekajcie, jeszcze sobie muszę kontrolę czasu włączyć, sekundę. To jest cyferblat. Kochani, to jest cyferblat. Tutaj jak jest duża na samej górze, a ta tak z boku. Słuchajcie, ja sobie kpię w tej chwili, ale zwróćcie uwagę na to, co się pozmieniało. Ja mam siwe włosy, trochę w życiu widziałem, chyba. Trochę przeżyłem. Pierwszą komórkę kupiłem w 1998 roku, czyli jestem zacnym 22-letnim użytkownikiem komórki. Byłem szczęśliwy, kupując tą Nokię 3110 z wyświetlaczem zielonym. To świetna sprawa. I w firmie na tym takim poziomie, na którym wtedy pracowałem, byłem pierwszym posiadaczem komórki. Hurra! Dziękuję, dziękuję, jestem zaszczycony. Kosztowało to krocie, wymagało złożenia stosownych podpisów na stosownych umowach. Dzisiaj to, no dzisiaj gdzieś tam potrzebujecie komórkę, to ją załatwiacie, tak? No, do punktu, jakiś tam abonament, czy starzy się zrzucą, czy macie już swoje źródło dochodu, jest sprawa prosta. Słuchajcie, a tak przy okazji, gdzie nie ma komputerów? Czy ktoś potrafi wymyśleć jedno miejsce, w którym nie ma komputerów?
Dobra, ale to jest przed nami. Bo jeżeli, proszę pana, w sedesie wmontuje się IP i będzie miał analizator wydzieli, to wtedy będziemy mogli przy podstawie tego w przyszłości badać stan pańskiego zdrowia. Futurystyczne i straszne. No ale słuchajcie, firmy ubezpieczeniowe byłyby czymś takim na serio zainteresowane. Bieżąca kontrola stanu zdrowia w zależności od tego leci składka wyższa lub niższa. Pięknie, wystarczy nadać IP i moduł analizy. Co się stało? Otóż przez ostatnie, kochani, 30 lat tak naprawdę jesteśmy wszyscy ofiarami pewnej rewolucji. Rewolucji, która dzieje się na naszych oczach i która wywróciła nasze życie do góry nogami. Nie będę dalej truł w tym kierunku. Chciałem wam tylko uświadomić, co się na przestrzeni tych może 30-40 lat zmieniło. Kiedyś dawno temu ludzie mieli takie różne dziwne marzenia. Mieli marzenie między innymi takie, żeby... A to są bzdury. Komputer, to czym jest komputer, to wiecie. Czekajcie, gdzie są te fajni ludzie są. O! Na tych panach mi zależało. Widzieliście te nazwiska? Ludzie mieli marzenie, jak zrobić coś szybko, łatwo i przyjemnie i lekko. I kombinowali. To kombinowali od zawsze. Co to jest abakus? Znowu podpowiadasz. Znowu dyrektor CIA podpowiada. No takie zboczenie zawodowe. Abakus to liczydło, tak? Świetna sprawa. No więc próbowano różne dziwne rzeczy. Zobaczcie. Gottfried Leibniz. System zero-jedynkowy. Bardzo młody, on ma tylko 400 lat. Popatrzcie dalej. Charles Babbage. Maszyna różnicowa, maszyna analityczna. Facet Angol, który sobie umyślił, że zrobi maszynę z drewna. Trochę mu to nie wyszło, ale położył bardzo, bardzo dużo, stworzył bardzo dużo rzeczy, które potem były wykorzystywane. Blaise Pascal, no to wiadomo. Dobra, 1 dodać 1. 10 właśnie, no to macie tego gościa. Boole się nazywał. Wymyślił taką matematykę, system. 1 dodać 1, 10. A dobra, to co robimy teraz w drugą stronę? 2 razy 2.
2 razy 2. Nie, normalnie, dziesiętny. Źle. 2 razy 2. Źle. 2 razy 2. A teraz niech pan się mnie spyta.
2 razy 2. 2 razy 2.
A ile ma być, panie prezesie? To jest taka opowieść, to jest tak zwana wyższa matematyka księgowa. Stosowali ją na Wall Street i w innych miejscach z upodobaniem na początku tego stulecia. No niektórzy za to poszli siedzieć. No ale tam właśnie była jedyna właściwa odpowiedź 2 razy 2, a ile ma być, panie prezesie? Kreatywna księgowość. Alan Turing, postać niewątpliwie historyczna i tragiczna. Tragiczna, no bo facet został zgnojony w końcu życia, a poza tym był psychiczny. Wielka postać to jest gość od Enigmy. To jest gość, który bazując na przekazanych przez Polskę dokonaniach Różyckiego, Zygalskiego, panów matematyków z Poznania, którzy złamali jako pierwsi kod Enigmy, stworzył cały mechanizm korzystania z tego przez całą II wojnę światową. Maszyna licząca Turinga to są rzeczy fantastyczne. I tutaj jest taki gość John von Neumann. Czym się różni komputer od mózgu? No, mózg faceta to jest tak, faceci są jednoprzebiegowi, faceci są jak komputery. Kobiety są bardziej skomplikowane, bo według pewnej teorii one mają powiązane wszystko ze wszystkim. I to jest trudno dojść, o co chodzi, ale faceci są tacy jak John von Neumann, jednoprzebiegowi. Zwróćcie uwagę, ciągle nie wykroczyliśmy poza pewną filozofię, która jest przy komputerach. O co chodzi? Komputer weszło, przetworzone, wyszło. Jeden neuron. I to tak biega, tylko biega bardzo szybko. Koncepcja takiego działania to jest właśnie John von Neumann, czyli na tej zasadzie do dzisiaj komputery sobie funkcjonują. Komputery zaczęto budować tak naprawdę w latach 30., pierwsze zastosowania w latach 40. No jak już jestem w tym tempie historycznym. Gdzie? No wojsko. No przede wszystkim wojsko. Jeżeli komputer jest maszyną, która ma bardzo szybko liczyć, bo takie było nasze pierwotne wyobrażenie o tym urządzeniu, no to gdzie? No w wojsku. No co trzeba było przeliczyć? No jak przeliczyć logistykę operacji Overlord? Taktykę to chyba nie. No jakby tutaj pan przeliczał taktykę? Ale logistykę to pan przeliczy na pewno. Ile ludzi, ile statków, w które miejsce, w jakim czasie, wyznaczenie ścieżki krytycznej, wszystkie metody analizy operacyjnej. To wszystko działało. No to trzeba było podłożyć pod to komputery. Niemcy też się starali. Kolosus to są Rzeczy brytyjskie, ENIAC-i, najbardziej znane amerykańskie. To tak stadion piłkarski, dwupiętrowy budynek, nastawiane lamp, paliło się to, żarło prądu nie wiadomo ile. No ale zrobione, no Bożyż ty mój, no zaczęło działać. Czy Polacy nie gęsi kiedyś swoje komputery też mieli? No to też produkowaliśmy, ale to już są sprawy powojenne, wtedy kiedy zaczęliśmy powolutku wychodzić z tego, co nam przyniosła wojna. Takie były pierwsze maszyny. Zobaczcie, jakie to było wielkie, jakie to było, wydaje, były proste rzeczy. Bo tylko 5 lat pracy, 2 lata programowania i to nawet jakoś działało. Maszyn poprzedzających dużo. Natomiast rewolucja zaczęła się od dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to biznesmeni z firmy IBM wymyślili sobie pewien patent. Wymyślili sobie patent taki, że oni upublicznią dokumentację komputera IBM PC. Rzecz wcześniej bez precedensu, rzecz na pewno, która wywołała lawinowy wzrost produkcji. Mówimy o takich rzeczach, no Bożeż ty mój, to kiedyś kosztowało kilka tysięcy złotych. Teraz kosztuje dużo mniej. Oczywiście ci, którzy mają komórki za darmo, to oczywiście nie mają ich za darmo, bo płacą za nie w abonamencie. No, to jest takie oczywiste. Tak? Rozumiem, że każdy z was, który analizuje ofertę operatora, ma to gdzieś tam z tyłu głowy. IBM PC, rok 1981, dziura w niebie się zrobiła. Bo nagle się okazało, że w jednym standardzie może produkować komputery na świecie 100 firm, 200, potem 1000. Potem się okazało, że ta budowa modularna, która genialny pomysł sam w sobie, wymienność elementów spowodowała to, że każdy z nas zaczął w tym środku grzebać. No i było świetnie. Zaczęło się to rozwijać. Komputer trafił pod strzechy. Tak jak wszystkie te maszyny, jak tak popatrzycie, trafiają pod strzechy. Kiedyś trafił pod strzechy, tak się to mówiło, telewizor, potem trafił komputer, potem wszyscy mają komórki. Co będzie następne? Nie wiem. Może wszczep? Cholera wie, no co tam wymyślą, na co my się zgodzimy. Zresztą w pełni radości się na to oczywiście zgodzimy. PC zrobił dziurę. Zrobił dziurę w niebie, nagle świat się zaczął komputeryzować. Drugim takim momentem, na który warto zwrócić, to takich dwóch upierdliwych gości, a właściwie jeden, który zaczął myśleć tak, co tu zrobić, Żeby wykorzystać to, co wymyśliło wojsko. A wojsko miało jeden problem. Mianowicie miało taki problem, co tu zrobić, że jak przyłożą nam atomówką, a pamiętajcie, to są czasy zimnej wojny, ręce na spustach rakiet, głowice w megatonach liczone, Ruski polują na Amerykanów, Amerykanie na Ruskich. No, zimna wojna, głęboka kurtyna żelazna i tak dalej. To nie są bajki, to jest historia, po prostu tak to było. Amerykanie mieli problem, oni mieli jeden problem. Co to zrobić, że jak te Ruski nam tą megatonówką przyłożą w centrum dowodzenia, w centrum łączności, to nas są, kurde, no nie mamy łączności, no leżymy. No to co zrobić? No to trzeba było coś zrobić, żeby tego centrum łączności nie było. No nie, ale jak możemy działać bez centrum łączności? No musi być. A kto powiedział, że to musi być w jednym miejscu? To jest idea internetu. Ta pierwsza podstawowa. Czyli federacja wielu węzłów, wielu punktów połączonych razem ze sobą, które w odpowiedni sposób współpracują. Potem się znalazł gościu, który powiedział, no tak, no ale ja nie będę czekał. No nie, ja potrzebuję z kolegą wymienić złote myśli. No dobra, no to jak to zrobić? No to ja mogę do niego zadzwonić, mogę napisać do niego list, ale to wszystko za długo. Czas biegnie, nauka. Kurde. Nie, no to trzeba coś zrobić. No co? No, powstał powolutku internet, czyli lata 90. Opracowane protokoły, opracowane systemy przekazywania danych. Jesteśmy prawie w domu. I tyle. I te dwie rzeczy wystarczyły. Bo to, co macie dzisiaj komórki, to nie są telefony, to są komputery i to o tym dokładnie wiecie. Mają system operacyjny, wszystko jest elegancko tak jak trzeba. Lepszy, gorszy. Ale mają. Łączą się no, przez internet, tak? No, wiadomo, że największym nieszczęściem młodego człowieka jest brak internetu. A moim zresztą również. Ja się młodo bardzo czuję, a co sobie będę żałował. I tak to działa. I teraz na to wszystko nakładają się nowe rzeczy. Ale zanim dojdziemy do nowych, to ja się wrócę do starych. Słuchajcie, zróbcie mi przejście tutaj. Pytanie numer 1. Co to jest? Historia, dyskietka. Jaki rozmiar?
5 1/4.
Jaka pojemność?
360 kilo.
Brawo. Patrz. Trzymaj. Podaj kolego prosto. Trzymaj się, tylko mocno trzymaj. No. No świetna sprawa. Świetna sprawa, tak? No dalej, dalej. To kawałek, tylko nie rzucajcie tym proszę, ale zobaczcie sobie do środka. Zobaczcie, jakie są te talerze. Zobaczcie, jak to w cholerę jest ciężkie. No dobra, to dla mnie jest już ciężkie. Dajcie tutaj to teraz tu do mnie. O, ja sobie z tamtej strony przejdę. No, żeby zobaczyć, bo się nie dopchacie. Dawaj.
Szmaty, butelki złomu, stare komputery, dyski twarde, 20 megabajtów, 10 zdjęć. Wielkie talerze, służę uprzejmie. Chce pani zobaczyć, jakie to jest leciutkie? Tylko trzymaj mocno. Nie, naprawdę nie. O, dobrze, no niech będzie. Kto jeszcze chce spróbować wagi? Kto jest odważny? Sala śpi. Dzień dobry. Masz, spróbuj, jaki lekki. Masz, tylko trzymaj mocno. No waży to kilka ładnych kilogramów. Słuchajcie, ludziska, 10 zdjęć. I pozamiatane. Max. No nie, no takich standardowych Full HD, tak? No. No.
Mniej niż sekunda filmu na Netflixie, nie?
No i co? A kosztowało to 100 tysięcy dolarów. Co nie? Proste. Chce pan spróbować? Proszę. Niech pan popatrzy, jakie to jest leciutkie. Proszę bardzo, tam jeszcze zrobimy, żeby to tak można było ponosić, a pani chciała też zobaczyć. No właśnie. Dzień dobry, 1 terabajt. No taki to 1 terabajt. No zepsuł się, to się go rozebrało. Jest do wykorzystania, prawda? 50 lat. I 50 tysięcy zdjęć razy więcej. No proste, proste. Ktoś to musiał wymyśleć. Co za tym siedzi? No badania naukowe. Siedzą za tym różnego rodzaju odkrycia, wynalazki związane z technologią. Tak? Co my tu mamy jeszcze z ciekawostek? No, kto z was ostatnio czytał jakąś książkę? O, ale ja nie mówię o podręcznikach. Słuchajcie, szacunek. Gratuluję, gratuluję. A co pan czytał ostatnio? Jeszcze raz od początku? No ja Wiedźmina już odłożyłem na półkę. Ja się ostatnio w Thrawna ze Star Warsów Timothy Zahna zacząłem czytać. Zupełnie niezła sprawa. Zupełnie niezła sprawa. Słuchajcie, internet dla opornych. Książki wydawano, jak się posługiwać internetem. Kapitalna sprawa.
Tam jest na półtora strony wytłumaczone, jak zapisać plik.
Oprócz tego, że to wszystko się zmniejsza, oprócz tego, że to wszystko jest wielokrotnie bardziej wydajne niż kiedyś, że łączy się bez żadnego problemu ze światem, to wszystko stało się intuicyjne. Już dzisiaj nie macie problemu, że nie wolno stosować polskich nazw, polskich liter w nazwach plików. Myśmy to przerabiali na własnej skórze. Nie ma tego problemu. Nazywasz jak chcesz. Jak to jest zrobione? No bardzo prosto jest to zrobione. Wiadomo, że się podkłada identyfikator wewnętrzny w systemie, a na wierzchu se do identyfikatora przypiszesz swoją nazwę. No to jest taki, robi się bez żadnego problemu. Tak? To ma jednak drugą stronę. Ta druga strona polega na tym, że wy macie być tymi, Którzy wiedzą, jak to działa w środku. I to jest największy problem. Bo my, zwróćcie uwagę, my coraz mniej wiemy o tym, co tam w środku jest nagrzebane. Aktualizuje się bez nas, wysyła dane bez nas, informacje o nas bez nas. Jak nie macie tego mądrze zabezpieczonego, no to co? No to trudno. To leci informacja o was gdzie chcecie. Tak? Wszyscy dokładnie wiedzą, jak działają pliki cookie. Prosta sprawa. Wczoraj wgooglowałem, szukałem jakiejś tam pralki do kupienia. Dzisiaj wchodzę na stronę z danymi statystycznymi, wyświetla mi się reklama czego? Pralek. To co, przypadkiem? No na pewno nie przypadkiem i to dokładnie wiecie. I teraz cała ta zabawa gdzieś nas prowadzi. Miejmy nadzieję, że nas zaprowadzi w dobrą stronę, aczkolwiek mamy już wystarczająco dużo przykładów, żeby wiedzieć, że niekoniecznie tak musi być. Patrz wszystkie opowieści o tym, w jaki sposób manipulują nami w internecie, bo manipulują. O tym, jak się wpływa na poglądy, fabryki hejtu, fabryki innych rzeczy. To jest wasza codzienność, moja też zresztą skądinąd. Tylko problem jest, czy my się mamy z tym godzić dalej jak takie barany leść na rzeź. Macie być zawodowcami, mam nadzieję, że wybierzecie te kierunki, no to będzie też więcej spraw w waszych rękach. No i co? Jakie wnioski? Tak przynajmniej dla was. Zwróćcie uwagę, jak szybko to się zmienia. Mówimy o tym, co się stało w ciągu 50 lat, co wywołało totalną rewolucję w naszych zachowaniach, działaniach, przyzwyczajeniach, nawykach, co sobie chcecie. Zupełnie inaczej zachowywaliśmy się my w waszym wieku, inaczej zachowujecie się wy i co gorzej. Jak my nie rozumiemy was, to wy nie zrozumiecie swoich dzieci. Macie to jak w banku. Dziękuję.